Proszę Państwa, chciałabym teraz rozpocząć swoją prezentację. Nie będę Państwa tutaj zamęczała pewnymi rzeczami. Najważniejsza, najważniejsza sprawa to jest to, że trzeba po prostu w taki ładniejszy popołudniowy dzień, kiedy jest troszeczkę cieplej, żeby można było wziąć jeszcze swojego partnera pod rękę i pójść na spacer, taki praktyczny spacer po sadzie. Dużo tutaj się dzisiaj mówi na temat przemarznięć, na temat uszkodzeń mrozowych. Oczywiście pokutują tutaj pewne sytuacje takie, że wprowadzamy gatunki, wprowadzamy odmiany, które do końca nie są jakby dla naszego klimatu przewidziane. To, że mamy, mieliśmy do tej pory kolejnych praktycznie dziesięć zim z ciepłą wiosną i z ciepłymi jesieniami, wiosnami, sprawiło to, że ludzie coraz, można by bardziej chętnie wprowadzali odmiany, które są bardziej wrażliwe na niskie temperatury i na to, jak się te rośliny będą zachowywały zimą. Możemy powiedzieć, że jeżeli nie było okrywy śnieżnej i jeżeli były odmiany w miarę wrażliwe na niskie temperatury, to na pewno będziemy mieli problemy z tymi gatunkami, z tymi odmianami, które są bardziej wrażliwe na niskie temperatury. Tu moi poprzednicy już mówili o przemarzniętych pąkach, o przemarzniętych pędach. Oczywiście wszystko <laughs> zależy od, od stanowiska i od tego, co producent chciałby osiągnąć. Można by też powiedzieć, że rośliny w takich warunkach, gdzie mm, znacząco nie obniża się temperatura jesienią i te wyższe temperatury praktycznie utrzymują się do grudnia. I potem się okazuje też, że pomiędzy temperaturą, która była plus pięć czy plus dziesięć stopni, a temperaturą minus dwadzieścia, dwadzieścia jeden jest tylko okres jednego tygodnia. Rośliny w takim czasie nie są w stanie się zahartować i przygotować do tak skrajnych warunków termicznych. To bym miała tylko tyle na, na temat tych przemarznięć. I tu, proszę Państwa, no, można by powiedzieć, że trochę jest też naszej winy, że proponujemy odmiany i gatunki, które w naszej strefie klimatycznej z urzędu nie powinny się znaleźć. Proszę Państwa, ten monitoring polega na ocenie wizualnej, tak, ale też możemy pobierać próby, które zabierzemy ze sobą do domu, bo w domu znacznie lepiej będzie nam się oglądało. Możemy wziąć ze sobą sekator, lupę. W domu możemy mieć binokular, który nam też pomoże ocenić stan tych roślin, które są w sadzie. Proszę Państwa, oczywiście pora zimowa to jest najlepsza do oceny mszyc, przędziorków, miodówek.
Możemy też oceniać gąsienice motyli, kwieciaki, inne chrząszcze, ale też możemy oceniać szpeciele. Proszę Państwa, jedną z metod jest metoda otrząsania szkodników i to odbywa się na płachty entomologiczne, ale możemy też sami sobie przygotować taką płachtę i na te płachty otrząsać. I tutaj na pewno kwieciaki, miodówki i pluskwiaki będziemy w stanie ocenić. Proszę Państwa, pobieranie próbek gleby. To może jak na okres zimowy to, to może nie, jeżeli ziemia jest zmarznięta, bo będzie bardzo trudno, ale w, w przypadku, kiedy już ziemia rozmarznie, w przypadkach szczególnie takich, gdzie do końca nie wiemy, co z naszymi roślinami się dzieje, dlaczego żółkną, dlaczego nie mają właściwego wzrostu, pomimo odpowiednich zabiegów pielęgnacyjnych, a potem się okazuje, że są po prostu nieproszeni goście na plantacji i powodują to, że te rośliny nie rosną. Jeżeli chodzi o pobieranie próbek gleby, to tutaj mamy na myśli pędraki, opuchlaki, drutowce i one mają szczególne znaczenie dla roślin, które są szczególnie dla truskawek, dla, dla poziomek, dla roślin młodych. Ale chciałabym zauważyć, że miałam już sytuację w swojej praktyce, gdzie w sadzie siedmioletnim pędraki robiły taką pracę, że nornice by się tego nie powstydziły i po kolei drzewo po drzewie w, tych, w tym sadzie właśnie zamierało z powodu pędraków. Ale proszę Państwa, szukamy różnych przyczyn, ale mówię, zawsze trzeba praktycznie zaczynać od korzenia i sprawdzać, jakie są, jakie jest życie właśnie w obrębie strefy korzeniowej. Także tutaj pobieranie tych próbek gleby, przesiewanie, sprawdzanie, jakie jest zagrożenie, szczególnie w truskawkach i w poziomkach. Proszę Państwa, następna sprawa na zimę, ważna sprawa, to są gryzonie. Tutaj powinniśmy sprawdzić w sadzie te aktywne nory. Jeżeli te nory są aktywne, to zima i wczesna wiosna to można by powiedzieć jest jeden z lepszych okresów na ograniczenie tych gryzoni. Proszę Państwa, w tym roku wszystkie jabłka zostały pozbierane w sadach z uwagi na to, że cena za towar przemysłowy była dość atrakcyjna i można by powiedzieć, że tutaj nie robiliśmy stołówki dla gryzoni. Mimo wszystko one i tak są w stanie sobie zorganizować to, tą żywność. I tak jak kiedyś w trakcie sezonu było dziesięć pokoleń nornika, tak w tej chwili można by powiedzieć, że ta ilość pokoleń sięga do liczby dwunastu. I nawet takie okresowe obniżenie temperatury nie, znacznie nie wpływa na ograniczenie tej populacji. Proszę Państwa, przędziorek owocowiec jest to przędziorek, który zimuje w postaci jaja. Jak Państwo tutaj widzicie na zdjęciach pana Wojciecha Piotrowskiego, który mi użyczył swoje fotografie, że wyglądają to dla nas pod takim nie za dużym powiększeniem jak małe czerwone kulki. Są co prawda trochę żebrowane te jaja, ale powinniśmy sprawdzić, gdzie, jak, jak, jaka jest wielkość tych jaj, jeżeli tego złoża jaj. Jeżeli ona jest większa jak pół centymetra, zabiegi wczesnowiosenne do zwalczania przędziorka powinny być już wykonywane. <clears throat> Gdzie tych przędziorków powinniśmy szukać? Na pewno przejrzeć po jednej dwu-, trzyletniej gałęzi z czterdziestu drzew, czyli czterdzieści gałęzi. I te jaja najwięcej, najbardziej, najszybciej możemy zaobserwować wokół pąków i na granicy dwu-, trzyletnich przyrostów na dolnej ich stronie. Także tam powinniśmy ich szukać. Jeżeli te przędziorki będą w takich dużych złożach, wczesną wiosną powinno się wykonać zabieg. I jeszcze wracając do przędziorków, że um, większe szkody robią przędziorki wczesną wiosną, jeżeli są w mniejszej ilości, niż przędziorki późnym latem, jeżeli są w większej ilości. Proszę Państwa, pordzewiacze. Pordzewiaczy mamy trochę, mamy na jabłoniach, mamy na śliwach, mamy na gruszach. Są to bardzo małe organizmy, które no, gołym okiem bardzo trudno jest zaobserwować. Pordzewiaczy nie zwalczamy zazwyczaj wczesną wiosną, tylko zwalczamy w okresie białego pąka, jeżeli stanowią zagrożenie, szczególnie w uprawach grusz. Obserwacja jest bardzo trudna, wymagany jest sprzęt, który powiększa przynajmniej czterdzieści razy. Tu potrzebny byłby binokular. Najczęściej pordzewiacze zimują za, pod pierwszym, drugim listkiem pąka danej rośliny. Także tam będziemy szukać. Obserwacja bardzo trudna. Z reguły mają kolory takie wpasowujące się w te łuski pąków. Także tu akurat bardzo trudno jest to przeprowadzić.
Mszyca jabłoniowa, następny szkodnik z grupy mszyc. Chciałabym powiedzieć, że tutaj, jeżeli chodzi o mszyce, to te lustracje są tylko orientacyjne, ale też będą dawały nam dużo informacji. Jeżeli chodzi o mszycę jabłoniową, to jaja są czarne i matowe. Charakterystyczne to jest, że są matowe, bo praktycznie wszystkie jaja mszycy są długości koło pół milimetra, ale i są czarne, tak? Składane są prawie wyłącznie na pędach jednorocznych oraz na wilkach i odrostach korzeniowych, czyli na silnych jednorocznych pędach. I początek wylęgu larw rozpoczyna się z początkiem pękania pąków. Jeżeli chodzi o mszycę jabłoniową babkową, nie wiem jak u Państwa w sadach, ale w tamtym roku w naszym rejonie bardzo dużo mieliśmy problemów właśnie z tą mszycą jabłoniowo-babkową, szczególnie jeżeli ktoś przeoczył pierwsze pokolenia, które się pojawiały już przed kwitnieniem. Tutaj jaja tych mszyc są silnie błyszczące, owalne, tak jak powiedziałam, długości około pół milimetra. Przede wszystkim te jaja znajdziemy na cienkich gałązkach, koło pąków lub w spękaniach, zagłębieniach kory, na grubszych gałęziach rzadko, rzadko je spotkamy na pniach. I oczywiście tutaj wylęg larw jest na przełomie marca i kwietnia i to jest w okresie pękania pąków. Proszę Państwa, bawełnica korówka to, to jest mszyca, która nie jest naszą rodzimą mszycą, bardzo dobrze przystosowała się do warunków. Bawełnica, która okres zimowy powinna spędzać na korzeniach i na szyjce korzeniowej. W takich warunkach powinna mieć na tyle ciepło, że, że mogłaby przezimować. Ale proszę Państwa, warto by było pójść do sadu i zaobserwować te miejsca, w których ta mszyca w danym roku, nie wiem, czy tą strzałeczkę widać, tutaj są osobniki mszyc bawełnicy, które straciły nalot i które są spasożytowane przez ośca korówkowego. I po tym możemy też stwierdzić, jaką mamy, czy mamy w ogóle populację ośca korówkowego, który jest dość wrażliwy na większość preparatów, które stosujemy u siebie w sadzie. <clears throat> Tak jak mówiłam, lustracje mają charakter orientacyjny, te, które dotyczą mszyc.
To, co będzie się działo wiosną, to na pewno na to będzie miały, będą miały wpływ warunki pogodowe i populacja fauny pożytecznej. Proszę Państwa, w tych sadach, gdzie było jesienią sporo mszyc i było sporo złożonych jaj, wczesną wiosną już pojawiały się biedronki i to w znacznej ilości. Konieczne jest wykonanie lustracji pod kątem mszyc w fazie pękania pąków i w fazie zielonego pąka. Proszę Państwa, były sytuacje takie, gdzie na jednym pąku było więcej mszyc niż sam ten pąk miał powierzchni i dlatego też powinniśmy już w tym momencie przeprowadzić ochronę drzew przed mszycami. Do prób powinniśmy przejrzeć dziesięć drzew i na każdym drzewie po dwadzieścia pąków i dziesięć pąków z mszycami oznacza konieczność zwalczania mszyc. W przypadku jabłoniowo-zbożowej tych pąków do zwalczania jest zabieg przeprowadzany wtedy, gdy jest porażone sto pąków. Proszę Państwa, tu już koledzy wcześniej i prelegenci mówili o problemach ze zwójką koróweczką, tak, odnośnie materiału szkółkarskiego. Proszę Państwa, zwójka koróweczka i przeziernik jabłoniowiec są to szkodniki, które coraz częściej występują w sadzie. Oczywiście wiąże się to z selektywnym działaniem wielu preparatów, które ograniczają występowanie, które, które nie ograniczają występowania tych szkodników. Zwójka koróweczka to są gąsienice barwy żółtej lub zielono-żółtej z czarną lub brązową głową. Długość tej gąsienicy to jest jeden centymetr, czyli wcale nie za bardzo długa. I charakterystyczną cechą występowania zwójkówki koróweczki są wystające z otworów w korze odchody gąsienic, ale one są oprzędzione, czyli jak dotkniemy, no to się poruszają na tych oprzędach i nie, nie spadają, tylko się trzymają. Gdzie możemy tą zwójkówkę koróweczkę odnaleźć? Na pewno w jakichś zranieniach, z miejscach zrakowacenia powinniśmy przejrzeć dokładnie miejsce szczepienia, to zgrubienie przyszczepienne i zobaczyć poniżej tam, gdzie wyrastają korzenie z tego miejsca. To są idealne miejsca do występowania zarówno zwójkówki koróweczki, jak przeziernika jabłoniowca. Tu, jeżeli będą występowały te organizmy i my je stwierdzimy u siebie w sadzie, pamiętajmy o tym, żeby kupując już pułapki na owocówkę, jabłkóweczkę, czy inne pułapki, które są dla nas bardzo istotne, żeby zakupić również pułapki na przeziernika i na zwójkówkę. Także ważne jest to, żeby to monitorować od połowy maja do praktycznie połowy sierpnia. Kilkanaście osobników w pułapce mówi o tym, że powinniśmy wykonać zabieg zwalczający. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o miodówki, to na lustrację na te szkodniki powinniśmy się wybrać wtedy, kiedy jest dość ciepło, dobra, ładna pogoda, raczej żeby nie była wieczna temperatura około dwunastu, trzynastu, piętnastu stopni, jeżeli tak, tak, taką temperaturę mamy. Warto również zabrać ze sobą płachtę entomologiczną, gdzie będziemy mogli strząsać te owady. Długość, wielkość tych owadów, bo to na miodówki występują na gruszy i to jest miodówka gruszowa plamista i miodówka gruszowa czerwona. Wielkość jest bardzo podobna, od trzech do pięciu milimetrów. Między sobą fazy zimujące, formy zimujące niewiele się różnią. To jest odcień czerwieni czy od, odcień brązu. Żeby można było przeprowadzić tą lustrację, strząsać z trzydziestu pięciu, z trzydziestu pięciu losowo wybranych gałęzi po jednej gałęzi z drzewa na płachtę i przekroczenie ilości piętnastu dorosłych miodówek mówi o wykonaniu, konieczności wykonaniu zabiegu zwalczającego. Proszę Państwa, to jest liść śliwy i to nie ma nic wspólnego z zimowymi lustracjami, ale nie wiem jak u Państwa, ale ja w tym roku pierwszy raz spotkałam się z pryszczarkiem śliwowym na śliwie. Całkiem inaczej żeruje niż pryszczarki na jabłoni i na gruszach, które zwijają brzegi liści, w których znajdują się larwy. Tutaj wydzieliny tych larw powodują to, że robią się takie kieszenie w liściach i w tych właśnie kieszeniach żerują te pryszczarki. Nie wiem, z czym to jest związane, być może znowu z selektywnością tych środków, które stosujemy w sadach śliwowych. Proszę Państwa, mączniak jabłoni. Jeżeli chodzi o choroby, pamiętajmy o tym, że znacznie łatwiej jest ocenić w sadzie występowanie szkodników, bo mają swoje formy zimujące, a trudniej jest ocenić występowanie chorób. Ale jeżeli w ciągu sezonu wegetacyjnego było zagrożenie ze strony parcha, było zagrożenie ze strony mączniaka, to należy się spodziewać, że, że wiosną to zagrożenie będzie mniejsze, większe, ale również będzie występowało, tak? Szczególnie jeżeli chodzi o mączniaka. W przypadku mroźnych zim liczymy na to, że te pąki, które były zasiedlone przez grzybnię mączniaka, one po prostu zmarzną i nie przezimują i tego mączniaka po takiej ostrej zimie powinno być znacznie mniej. Pamiętajmy również, że zima to jest ten okres, gdzie powinniśmy sprawdzić, jak wygląda kora w sadzie, na drzewach w sadzie, czy występują choroby kory drewna. Powinniśmy również te choroby, które mogłyby występować w sadzie, oceniać po jakości przechowywanych owoców, po tym, co na tych owocach występuje. Proszę Państwa, jest to mój ostatni slajd. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.